Siema, to Kubir, a to jest Minecraft, ale dodaliśmy nowe TNT.
Nie no.
O, co jest? O kurde!
O!
W tym filmie razem z moimi przyjaciółmi, czyli Buszem oraz Mikolsem, będziemy przechodzić Minecrafta, ale do gry zostało dodanych 8 nowych rodzajów TNT. Dodatkowo, chciałbym wam bardzo podziękować za liczbę 200 tysięcy subskrypcji. Jest to coś dla mnie niesamowitego i nigdy się nie spodziewałem, że aż tyle uda mi się osiągnąć. Jednak dalej w ostatnim miesiącu prawie 1 500 000 osób, które obejrzało moje filmy, nie subskrybuje mojego kanału. Jeżeli tego typu filmy Ci się podobają oraz chciałbyś dołączyć do grona osób, które są przed wbiciem 300 tysięcy subskrypcji, to serdecznie zapraszam. Oczywiście jeżeli film Wam się spodoba, zachęcam również do zostawienia łapki w górę w celu lepszego pozycjonowania się tego filmu. To chyba tyle, zapraszam do oglądania.
Patrzcie, co mam!
Ale ma galoty, nie?
<laughs> Ale buty ma!
Zoba.
Nie, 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 nie.
Azure Bluet. Yeah.
O, oddaj, oddaj, oddaj! Myślę, że wypłynę.
Ogólnie
Na czym polega filmik?
Wypłynę stąd.
film polega na tym, że dodałem do gry 8 nowych rodzajów TNT i chciałbym je w tym filmie przetestować oraz przy okazji przejść grę.
Okej.
Okej, to...
A Mikols, czemu utonąłeś?
Ej, zawsze... Bo powiedziałem, że będę tonął teraz. Ej, mam jedzonko. To robimy tulsiki.
Ta, robię tools.
I z tego, co mi wiadomo, to potrzebujemy dużo piasku i węgla.
Potrzebujemy węgla na pierwsze, no.
Zabrałeś mi kobla. Ej, statek tu jest. Bez, chcesz go zwiedzić?
Ja chcę!
Ja będę
Ja chcę.
Okej.
pierwszy.
Ja okradam wieśniaków z ich łóżek.
To pozdrów ich.
Pozdro.
<laughs>
Zielony wieśniak. O, mapa.
Dobra, opening.
O, mapa się przyda w sumie.
Bliżej. Chodź, opening robimy.
Co?
A.
Dobra, idę, płynę. O, no dzięki.
Ej, chłopaki, nie chcę wam nic mówić, zostałem speedrunowcem.
3. O.
No w sumie lipa.
Okej.
Bez, co to jest za drop? Co ty robisz? Dobra, mam mapę do skarbu. Skarb jest według moich obliczeń... Nie wiem gdzie.
Mogę tą mapę?
Tak, proszę. Na pierwsze TNT będziemy potrzebować TNT, to po pierwsze. A po drugie będziemy potrzebować drewnianych kilofów.
Czyli TNT po środku i 8 drewnianych kilofów dookoła, tak?
Tak, tak, tak.
Trochę to jest daleko ogólnie. To chodźmy może najpierw do cave'a po węgiel, potem pójdziemy po tamten. Zaraz będziemy chyba.
A gdzie jesteście?
Biegniemy po skarb. Jesteśmy minus 50.
Żółwik!
Ej, a wiecie, że to był portalo pod nami?
Jednak pomyliłem się.
Co?
Nie w tą stronę.
Bez.
Proszę, prowadź.
Dziękuję. Dobrze, nie ma sprawy, bo to jest dosyć proste zadanie.
<laughs> No.
A drugie jakie są kordy?
Jest.
Jakie drugie kordy?
<laughs>
Nie, no już wracamy do wioski. Ja idę, o nie, ja tutaj w sumie... O nie, nie, jednak tutaj nie ma cave'a. Myślałem, że tu... Jest węgiel. Węgiel.
Jest węgiel?
Mhm.
Gdzie jest węgiel? O, tu też jest węgiel. Podgłośnie.
Mam 5 prochu już, jak coś, czyli mam na pierwsze TNT.
Serio?
Ale jesteś giga dobry.
Potrzebuję patyków jeszcze. Jeszcze więcej.
Jeszcze?
No.
Rzuciłem.
Proszę. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Dobra. Robimy pierwsze TNT. Ale dobra, mamy pierwszy pickaxe TNT.
Pickaxe TNT?
Odpalamy?
No odpalaj. Nie ma jak uciekać.
Ale to dawaj przy górce jakieś.
Nie, no bez sensu.
Nie no, tu.
Tutaj.
Zobaczmy. Okej.
Jak podpisane.
Odsuńcie się. Fajnie, no.
O, co jest?
To
O kurde!
O! Ile budulca!
Ej, to...
O kurde.
Dobra, darmowego budulca ile mamy?
Ojej.
Bez kitu.
Pokczam.
Ja zgubię.
Węgiel, węgiel, zestakujcie sobie węgiel w eku i biegajcie po tej dziurze.
Ale to jest mocne. Dobra. No to pierwsze TNT już zrobiliśmy. A ile ty masz prochu jeszcze?
I... Nie mam nic.
Ja mam dużo piasku. 40. O co w tej wodzie chodzi?
Dobra, ta dziura jest tak gigantyczna. Wow.
Dobra.
Ej, weź, ja mam trochę węgla jeszcze.
Dobra, to idziemy do góry, bo już będziemy mieli na wszystkie TNT ogólnie z tego TNT.
Ale i tego skarbu nie wzięliśmy.
Ta, no. Dobra, no trudno, dobra, to płyniemy.
Dobra.
Mikols, płyniesz z nami?
Mikolsik.
Tak. No.
A ile masz chleba?
Ja mam 17.
Mało.
Mikols ma 4 staki i nic nie mówi.
No jak zwykle.
To jest tu.
Ej, gdzie popłynęliście? Bo ja was zgubiłem, a ten...
Dobra, 9-9, tak? O, siemano, Creeper. Siemano.
Uważajcie, zombie!
Wow! Pog.
Wyłaź, wyłaź, wyłaź.
Dobra, mam TNT. Postaw... A nie, ja mam crafting, dobra. Robię teraz TNT z samorodków złota. Zobaczmy. Golden TNT. Mam nadzieję, że nie zrobi takiego krateru jak tam.
Okej.
Dobra.
No, postaw gdzieś tutaj może, no.
Uwaga.
Ale to...
Lepiej się odsunąć.
Można było... Kurde.
Ło!
Dobra.
I co jest?
Nie zrobił.
I co się stało?
O, tak w sumie to chyba nic.
A masz jeszcze złota?
No, jedno.
Spróbuję jeszcze raz zrobić.
To jakby napieraka.
Aha, ja wiem. Musisz dostać od tego TNT, Kubir, patrz. Popatrz na Mikolsa, co on robi.
Na pewno? <laughs>
W tym.
Stoję.
Stoimy!
O kurde!
Siema.
Kurde.
Musisz czytać opisy.
Bez kitu, absorpcja milion.
Na minutę mamy, no.
Ale to jest dobre.
Ej, zróbmy ten pikaksowy jeszcze raz i wysadźmy tamtą wyspę.
Którą?
Patrz, jaka ładna wyspa do wysadzenia.
Mówisz? No możemy zrobić, dobra, to ja zbieram drewno.
No, będzie dużo piasku.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
A i tak naprawdę to moglibyśmy takie trzy zrobić i takim się skopać i wszystko znajdziemy na dole.
Nie trzeba drewnianych, tak?
Nie trzeba.
Czekaj, tu jest woda? Nie, dobra, stawiaj.
Stałem na tym koblu.
Dobra.
Dobrze.
A my musimy tutaj być?
Uciekajmy, uciekamy.
Nie, chyba nie.
Nie.
Nie, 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 czekaj, my uciekamy.
Wow!
Ale to
Co jest?
To jest
wyglądało.
Tak, piękne, piękne.
wielkie. Szukajcie teraz węgla, węgla
Żelazo, żelazo jest.
Steve, potrzebujemy piasek. Dużo piasku.
Ja mam kolejny TNT.
Okej.
To możesz mi rzucić.
No.
Uciekajcie.
Co?
<laughs>
Co?
Skamer.
Co? O ja.
A!
Dobra, żyję.
Zrobiłem klocka!
Ta dziura.
Zrobiłem klocka.
Ale to jest wielkie.
No Mikols ma kolejne. Stawiaj kolejne.
To się wykopią, dobra. O kurcze.
No damy radę.
O no, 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 no.
Nie! Wow.
To jest jakiś
Przeżyłem.
O ile mobów!
kibik.
Creeperów!
Wjeżdżamy tam, co wy na to?
No, no, no.
Wjazd!
Jak to nie możesz do wody?
Już mogę.
Walę tego creepera.
Siemano.
Ej, diamenty!
Pok!
Gdzie?
Tutaj. 6 diamentów mam.
Potrzebujemy jeszcze trochę i będziemy mieli na diamentowe TNT.
Mhm.
A Kubir, ile masz diamentów?
Dwa.
No to mamy już.
A gdzie są te diamenty?
Ja mam 6.
No to mamy, możemy spróbować diamentowe TNT. Ty, lawa płynie, Busz! Coś dla ciebie!
Nie!
<laughs> Prawie.
Dwa serca. Nie, ale ja chciałem, ale jakbyś mnie nie bił, to bym wskoczył.
Naprawdę?
Mikols to robi, no!
Co Mikols robi? Zalewa?
No Mikols się nie odzywa i nas zalewa.
<laughs> Dobra, wysadźcie jeszcze jedno takie.
Kulka.
Nie.
<laughs> Mikols zalewa świat.
Czekajcie, dobra.
Patrz, jak ładnie teraz.
No jest całkiem przyjemnie. Dobra, wychodzimy na górę. <laughs> Jezu, ale to wygląda potężnie.
Ta lawa fajnie wygląda.
<laughs> Dobra.
No nie, umarła.
Git, wyszedłem. O, ale to jest wielkie. Mamy te butelki, te? Czy nie?
Tak, pozbierajcie drewno trochę.
Dobra.
Ja wolę piasek zbierać.
Postawisz mi crafting?
Mhm.
Pyk. Jeszcze trochę piasku, proszę.
I zobaczmy.
Tylko trochę oddalmy się od tej dziury może.
Potion TNT.
Oho, czyli potki? Różne?
Ta, jakieś efekty pewnie dostaniemy. Zobaczmy.
No by nie aż tak, ale...
O! Co jest?
Co to?
Ty, a to na Busza!
O!
Busz ma wszystko, chyba nie.
Nie, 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 nie.
No tutaj musicie stanąć.
Tutaj, tutaj musimy stanąć.
Aha, slow falling 3, Batomen 3.
Lewitacja.
Aha, i co, koniec?
Aha.
A, no to takie o. <laughs> No, ale pewnie to są losowe efekty, tak zgaduję.
No.
Ja mogę te diamentowy dalej, nie? Czekaj.
No to rób.
Ja idę po drewno.
Mam diamentowe, ale to potem zrobimy.
Ej, to jest gunpowder jeszcze.
Mam dwie kości.
Ile masz już? Mikols wyrzuć dla Kubira kości.
Jednej mi brakuje.
Ej, czekaj, patrz tu, patrz tu, patrz tu. Ja obstawiam tego po waszej prawej.
Ja po lewej.
Ale twoje czy moje?
A obstawiam Mikolsa.
No nie!
No bo ja się chciałem tu zebrać.
No stawiaj, nie patrz opisu.
Dobra. Zobaczmy.
Mikols!
Ile piesków! Jestem w raju!
Nie oswoiłem. 4 kości dałem tej małpie i nie oswoiłem.
Jest!
Nie wiem.
Mam pieska! Dobrze, atakuj, piesku! Dobrze. Dobra, to co, odpalić TNT diamentowe?
Ta, odpalaj no.
Dobra.
Ale choć jeszcze wysadzimy wyspę.
Nie no.
Nie, bez sensu. Najpierw TNT diamentowe i wtedy ten.
Tutaj, tutaj, tutaj zrobimy. Ale pójdźmy może spać, czy nie?
Może da nam diament.
O.
O.
Odpalam.
Jakby ktoś chciał przenocować.
Zobaczmy. Co jest?
O!
O, diamentowe itemy! Mam klatę, ale to mało ich było, nie? Mikols wziął wszystko prawie.
Jaki koks.
<laughs>
Ja mam mieczyk. Chcecie mieczyk?
Mieczek masz? Mikols wysadza wyspę.
Okej.
Ja zobaczę to z daleka. Dobra, Mikolsik, poczekaj.
Dobra.
Zobaczmy. Jezu, jak to wygląda.
Mów, patrz, patrz, patrz! Patrz, jaka idealna forma! Kubir, patrz tu!
No.
Widzisz? Przemyślane 100%. Popatrz, wszystkie itemki mi się zebrały w środek.
<laughs> Rzeczywiście. Dobra, to spróbujmy znaleźć lawapulkę i pójdziemy do Netheru.
Gdzieś patrz.
Wiesz co robić?
Aha, jest te TNT takie, że z 9, nie?
Ta.
Mamie.
Ono się nazywa TNT, TNT, TNT.
Tak, nazywa się TNT TNT.
Więc uciekniemy. Wstawaj i uciekamy, no.
Uciekajcie.
Nie, nie, nie.
Oj, to będzie chyba mocne. Co jest? O kurde! <laughs> Co się dzieje?
Ej, to dalej robi!
To dalej! O kurde!
A ja to jestem w uszach, a mnie tu nie ma.
Ej, to dalej się robi.
Ty, miś polarny mnie gryzie! Nic ci nie zrobiłem, ty małpo!
Co? <laughs> Że ty o misiu mówisz małpa?
To małpa czy my iść?
<laughs>
Pomóżcie, pomóżcie, no!
Barber. Nie mogę, Mikolcie.
Ale czemu on mnie zaatakował? No ale czemu?
Emerytura.
Czemu? Przynajmniej nie od lawy.
Dobra, ja skaczę na dół tego krateru.
Weź tak z samej góry, nie?
Watera robić? Dobra, delikatnie zszedłem. Spróbujmy. Jest! S. Dobra, gdzie jest ta lawa, Mikolsie?
W tym pierwszym kraterze była.
O, dobra, mam. To ja zrobię portal. Czekaj, odpalam portal. Dobra, wchodzę. Jaki nether? Okej.
A dacie tarczę?
Taka prawie klitka, nie mam tarczy.
Dajcie tarczę.
Busz, wszystko w porządku?
To daj żelazo, Busz, daj żelazo.
Czekaj, bo Busz się zastanawia nad swoim życiem. On musi się zastanowić poważnie.
A jak masz jeszcze piasek, to mogę ci dać węgiel.
Enchanting TNT. To może być ciekawe.
Siema!
O, Bez! Dobra, to trzeba gdzieś iść, nie? Bo to jest taka w sumie klitka trochę.
Możemy to wysadzić w sumie.
Chodźcie, to, o tutaj będzie dobry teren chyba.
No jest git.
Jesteście za mną?
Tak. To co, tutaj odpalić?
No, odpal w tym miejscu.
Dobra, zobaczmy.
O. A musimy w tym stać?
Enchanting TNT.
Lepiej stajmy.
Co jest?
Okej.
<gasps> Itemy nam się wszystkie zenchantowały.
Mam ochronę 3 na Ej,
Fortune 4 na kilofie.
Sharpness 3 na siekierce.
ja mam.
A macie na czymś ten? Looting?
Co? Patrzcie ten łuk.
Co? O kurde! Ojecha.
Ej, zróbmy to jeszcze raz. Zobaczymy, może nam podwójnie zenchantuje.
To daj, daj, daj. No zobaczmy.
Ja mam looting 1.
Dobra.
Ta, dodały enchanty nowe, nie?
A, dodałem enchantu po 1.
Mending.
Ochrona 6.
Szkoda, szkoda, że lootingu nie ma. Chociaż looting to...
Ja mam looting 2.
Masz looting 2?
Ta.
To daj.
Masz. W sumie.
Dziękuję. A, bo ty ten diamentowy miecz miałeś.
Ja mam fajny.
Nie, nie, nie.
Dobra, biegnijmy po prostu. Jakbyśmy wiedzieli, że to jest takie fajne, to lapisowe, to byśmy więcej lapisu zebrali.
Prowadź bez. No.
Mogliśmy porobić sobie A ja jeszcze nie widzę.
Forteca! Jest spawner.
I tak se wchodzę.
O kurde.
Dobra, rozsadzam.
Piękna ta forteca. Dobra.
No jest. Dobra, idziemy teraz.
Ja mam looting 2 na mieczu, więc...
Okej, to walcie. Te Blaze. Ja mam Sharpness 3, więc...
Okej.
No to tak.
Albo nie, to nie spawner.
4. Dobra.
Jak coś, to mam dwie kolejne.
5. Bez.
Tu jest jedno jeszcze. No i dobra, idźmy stąd.
No to 6 mamy, dobra. Idziemy. Ja nie mam złota w ogóle.
Wykopujemy złoto i to jest 16.1 wersja, więc git.
Chociaż Endermanowy biom jakby był, to też by było git. No jedzcie! Nie wiem, nie lubi mnie chyba. No co?
To zrobicie już.
O, jak poleciał. Teoretycznie już w sumie możemy wracać.
Odsuńcie się najlepiej.
Dobra, one już nie mają. Dobra.
Chodźmy, wróćmy się do portalu i git.
Dobra.
Ja już wchodzę do normalnego świata.
Okej. Ja też. Au. Dobra, to wychodzimy z krateru.
Kubir, wybuduj się tak wysoko, ja cię wystrzelę w powietrze, okej? Buduj się tak nad krater.
No, możemy... Wow! Dobra, git. <laughs> Wszystko obliczone.
Dobra, biegnijmy.
O, przestrzelę was przez rzekę, okej?
No, dawaj. Lecę. Wow! Dobra. <laughs> Mikols, od kiedy ty latasz?
Siema.
Rzucaj bez.
To jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeśli to jest tak dalej, jeśli to jest takie Z, to to jest dalej. O, pękła. Dobra, to jest ten, no ja już gdzieś już nie może nam pęknąć.
Dobra, to ja się obok ciebie wkopuję. Proszę, proszę. Nie, chyba misnęliśmy. Ło, jest!
O, niski dosyć. Dobra, na boki najpierw.
Nic nie ma. Dobra, to ja idę tu.
Dobra, ja też. Tu nie dobrze.
O, mam! Od razu portal room tu jest.
No widzisz, chodź.
O kurde.
Dobra, to porozstawiaj, nie?
Zero eye.
Ja łóżeczko kładę.
I chyba nas starczy.
Zero eye?
To.
Jedną mam.
Ale tak szczerze mam 10.
Aha, no to potrzebujemy jeszcze jednej. Idziemy na ten teren na chwilkę, będzie Enderman tam, zabijemy jednego i...
No.
Ja poszukam może w skrzynkach jeszcze.
O, ale teren.
Perły, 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 perły.
Perły?
Dobra.
Serio?
Rzuć mi, rzuć mi, rzuć mi, bo ja mam ten powder.
No to weź tu się, skocz.
Ja już zebrałem, ja już zebrałem.
Daj. I let's go.
No i chodźmy do Netheru.
Muszę do Overworlda.
Dawaj. Dobra.
Idziemy. Poczekajcie, kliknęliście wszyscy ten, nie? To możemy kopać.
Te.
Trzymajcie te perły, bo tam chcieliście.
No, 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 daj. No tak, bo wieżę trzeba zniszczyć.
Ja mam przecież łuk.
A ja też bez kitu, dobra.
Dobrze, że nie pomyliłem.
<laughs>
Dobra. Mikols, lecę do ciebie! Dobra.
Myślicie? Nice. Perczował, odsuń się, Mikolsia.
Dobra, zobaczmy. No, mówiłem, że nie działa.
No nie da się.
Wow!
Odleciał z łuku.
Ja nie mam łuku. Dawajcie, dawajcie go.
Dawaj bez. I ostatni. Ale ten...
Jest!
Nice.
Dobra.
<laughs> Dobra.
Udało się. No to co, chłopaki? Jazda!
Ojej!
Co się stanie? Ja uciekam. Wow! Zginę. Zginąłem.
Ja nie.
Ja nie wiem, co się stało.
O!
Dawaj. Wow, nie, no przeleciałem. No. Co?
<laughs>
Ja nie wytrzymam. No nie, no ale cyknąłem perłę. Dobra. Na jajko, naprawdę?
O! To zrobiłem Watera.
Dałeś radę. No.
Watera zrobiłem, dobra.
Dobra, lecę bez. Skok! Co? <laughs> Nie! Dobra, jest. Dobra, udało się.
Dobra.
GG.
Przeszliśmy, GG.